Ojojoj, no to się porobiło. Minęło już troszkę czasu i od premiery, czy też takiej prapremiery Blitza dwa zero, czyli wersji Reforged, którą możemy już pograć podczas testów. Widzieliśmy również kilka streamów, wiemy już mniej więcej, na czym stoimy, czego się możemy spodziewać w przyszłości i uznałem, że czas najwyższy, aby opowiedzieć Wam o tym, w którą stronę podąża gra, jakie są moje refleksje na ten temat, no i też czy będziemy w przyszłości zadowoleni, czy też może niekoniecznie. Temat bardzo grzeje. Niedawno mogliśmy zobaczyć trailer, który podgrzał atmosferę bardzo mocno, wywołał wiele emocji, burzy wśród graczy World of Tanks Blitz, ponieważ prezentował on zupełnie inną grę niż tę, którą znaliśmy do tej pory. Potem pojawił się pierwszy stream Wargamingu, w ramach którego wypowiadał się pewien pan, którego mieliśmy okazję zobaczyć po raz pierwszy. Jest to generalny dyrektor zajmujący się działem World of Tanks Blitz, przenoszenia na nową wersję. Zapewne pamiętacie też niektórzy z Was przynajmniej ten tekst, który wrzuciłem na Discorda, ponieważ po tym streamie wydawało się, że będzie jednak dobrze, że idziemy w dobrą stronę i że Wargaming zrozumiał swoje błędy. Krótko streszczając, podczas tego streamu okazało się, że Wargaming rozumie, że źle się komunikował z graczami, że źle to wszystko przekazał, że nie o to mu chodziło. Wycofał się z części zapowiedzi i wydawało się, że firma będzie wracać na dobre tory i że wkrótce zobaczymy coś lepszego. Potem pojawił się test, no i niestety ta wersja testowa, którą mogliśmy pograć, przynosiła wszystko to, co widzieliśmy w trailerze, a oprócz tego masę błędów, niedoróbek, no i oczywiście mnóstwo rzeczy, które w większości przypadków graczom się nie spodobały. Backlash, jaki firma otrzymała, czyli taki negatywny feedback, negatywne informacje od graczy, był tak potężny, że nie dało się tego przemilczeć. Zaczęły się informacje najpierw na serwerze Discord Wargamingu, a potem pojawił się wczoraj, bo nagrywam ten materiał dzień po, kolejny stream, podczas którego znowu mogliśmy zobaczyć nie tylko tego pana, który pojawił się w pierwszym streamie, ale też i Aleksandrę, i Toniego, i jeszcze jednego pana, który zajmował się kwestiami technicznymi. Ten stream miał nam wyjaśnić więcej rzeczy, a tymczasem wydaje mi się, że no właśnie, ale przejdźmy do tematu. To, co oburzyło graczy najbardziej, to dwie główne zmiany. Wprowadzenie tak zwanych setów, czyli zestawów czołgów, które miały zastępować drzewko technologiczne, dobrze znane wszystkim z World of Tanks Blitz, ale też innych gier Wargamingu, oraz druga rzecz, wprowadzenie dowódców, którzy mieli zastąpić dotychczasowy system, na który składały się perki, które wraz z czasem grindowaliśmy i zdobywaliśmy do naszego czołgu specjalne możliwości. Ani jedno, ani drugie, jak wiecie, się graczom nie spodobało, bo obie te rzeczy były zrobione fatalnie. Oczywiście podczas pierwszego streamu już Wargaming zapowiedział, że ci dowódcy będą zmienieni, będą mieli bardziej historyczny wygląd, nie będą tak Fortnite'owi, et cetera. Bardzo się pokalał, pan dyrektor przepraszał, mówił dużo o komunikacji, o tym, jak mu zależy i całej firmie zależy na społeczności. Wyglądało to wszystko ładnie, ale jak się okazało, były to tylko korpogatki. Wargaming wybrał już kierunek i z tego kierunku schodzić nie zamierza, co wyraźnie potwierdził wczorajszy stream. Ale zaczniemy może od dobrych wiadomości, bo to jest, wydaje mi się, coś, czego warto się złapać na początek. Więc po pierwsze, będzie dużo zmian w obecnym systemie, czyli takich, które powinny przynajmniej częściowo zetrzeć to negatywne wrażenie. Co się zmieni? Po pierwsze, oczywiście sami dowódcy, którzy Nie będą wyglądali tak śmieszkowo jak wcześniej, fortnite'owo, kartunowo. Tego słowa cartoon, czyli komiks, kreskówka, używał też pan dyrektor, więc będzie inaczej, ale żeby nie było za słodko, już zaznaczył, że gracze będą mieli do wyboru wygląd, a więc nie będzie tylko tak, że będziemy mieć dowódców historycznych, ale też dowódców właśnie tych głupkowatych, żeby każdemu było dobrze, prawda? Bo przecież są gracze, którzy chcą i to, i to. A to, że jednych jest pięć procent, a drugich dziewięćdziesiąt pięć procent, to jest zupełnie inna kwestia. Wargaming na takie szczegóły raczej nie zwraca uwagi. Po drugie, zmieniony zostanie system setów, ponieważ w tej chwili, jak pokazali niektórzy youtuberzy, a tutaj muszę jako ciekawostkę zaznaczyć, że jeden z moich najmniej lubianych youtuberów, czyli Drudes, od kilku odcinków robi dość dobrą robotę, ponieważ bardzo mocno punktuje Wargaming, pokazuje, co jest niewłaściwego, jak to zmienić i tak dalej. Oczywiście jest dość mocno ignorowany, natomiast wskazał on, że te sety są źle poukładane, co też było moim wrażeniem i powiedział, że powinny one być skonstruowane w taki sposób, jak są zrobione drzewka, czyli powinniśmy mieć po prostu set, na przykład z linią danego państwa, niech to będą polskie czołgi średnie, albo set z ciężkimi czołgami włoskimi, et cetera. Dawałoby nam to przeniesienie setów do drzewka jeden do jednego i pozwalałoby opanować chaos, byłoby też logiczne z perspektywy graczy. Tego raczej nie będzie. Wargaming zapowiedział, że drzewka w grze nie będzie i te sety będą inaczej poukładane, natomiast pan generalny dyrektor wykazał się tutaj taką absurdalną argumentacją, że po prostu wszystko mi opadło. Porównując starego Blitza do nowego, powiedział, że w starym Blitzie, patrząc na drzewko technologiczne, nowy gracz nic nie wie, bo nie wie nic o historii, więc nie wie tak naprawdę co robić, co wybierać i jest w chaosie. Z drugiej strony, kiedy patrzy na sety, to ponieważ te sety są ładnie opisane, mają kolorowe obrazki, to wszystko będzie dla niego jasne. Jest to tak absurdalny argument, tak debilny i pozbawiony sensu, że trudno z tym nawet dyskutować. Patrząc na drzewko, gracz bowiem widzi, który czołg jest niżej, który jest wyżej i może sobie wybrać drzewko w zależności od tego, jaki kraj lubi, co mu odpowiada. Nawet jeśli nie ma dużej wiedzy. Patrząc na sety, taki gracz nie będzie wiedział kompletnie nic, poza tym, że set się nazywa na przykład Magical Warhawks, co mówimy oczywiście wszystko o grze i o czołgach w nim występującym. Jest to więc argument z tak zwanej dupy, no ale Wargaming przyzwyczaił nas już do tego, że mówi rzeczy, które niekoniecznie są prawdziwe. Kolejną pozytywną rzeczą tutaj już w pełni jest to, że jednak statystyki graczy zostaną zachowane. Oto była wielka awantura. Wargaming na początku stwierdził, że usuwamy, nie jest nam to potrzebne, nie da się tego zrobić. Oczywiście standardowo wycofując się z tego znowu kłamali, powiedzieli, że to nieporozumienie, że oni nie chcą usuwać statystyk, tak powinno być. Chociaż na Discordzie wszyscy pracownicy Wargamingu odpowiadali właśnie w ten sposób, że tego nie będzie i koniec. Najważniejsze, że się z tego wycofali, statystyki będą i będą zachowane w pełni, czyli będzie nie tylko nasz W R, obrażenia, ale też inne rzeczy, zdobyte medale, et cetera, więc tutaj powinno być ok. Każdy gracz będzie miał swój profil w grze. I jeszcze tylko jedna rzecz pozytywna, która nie wiadomo, czy się wydarzy, bo Wargaming lubi tutaj nie dotrzymywać słowa. Zapowiedział, że A P I gry, czyli te strony typu Blitzstar, et cetera, będą mogły z tego korzystać, ale w przyszłości nie będzie tego po uruchomieniu pełnej wersji gry, więc to jest oczywiście taka obietnica zupełnie bez pokrycia, bo może się okazać, że żadnego A P I nie będzie. Wargaming niejednokrotnie już nas oszukiwał, tak samo zarzekał się kiedyś, że żadnych skrzynek w grze nie będzie, a dzisiaj, jak wiecie, wchodząc do sklepu mamy kasyno, a nie grę czołgową, więc i tutaj trudno ufać firmie. Niemniej zapowiedzieli, że A P I będzie, ale udostępnione już po premierze. Zobaczymy, czy dotrzymają tutaj słowa. To tyle, jeśli chodzi o rzeczy pozytywne, takie, które są na plus dla graczy, które coś zmieniają, natomiast jak one zostaną zrealizowane, tego oczywiście nie wiemy, bo nie wiemy, jak te sety będą przearanżowane, czy będą miały jakikolwiek sens, nie wiemy, jak będą wyglądali ostatecznie dowódcy, bo tutaj również niewiele tak naprawdę wiadomo, Wargaming sam niewiele miał do powiedzenia, no i nie wiemy też, czy A P I będzie działało, czy te statystyki graczy będą w pełni przeniesione, wszystko stoi pod znakiem zapytania, choć Wargaming to wszystko obiecuje. Taka refleksja na temat wypowiedzi tego pana z Wargamingu, jeszcze dyrektora, wyraźnie widać jedną rzecz. Jest to typowy korpoludek, czyli taki człowiek, który potrafi mówić w sposób oględny, ładny, ale tak naprawdę nic nie przekazywać, żadnych informacji, żadnych odpowiedzi konkretnych, et cetera. Kiedy był pytany o różne rzeczy, to nieraz mówił o tych rzeczach przez kilka minut i tak naprawdę nic z tego kompletnie nie wynikało. Masło maślane. Takim szczytem jak dla mnie rozbawienia była sytuacja, w której został zapytany o to, dlaczego gry nie mogą działać równolegle, czyli dlaczego nie możemy mieć i starej wersji Blitza, i nowej. Mówił na ten temat pięć minut i na koniec niczego się tak naprawdę nie dowiedzieliśmy, więc trudno mieć do niego jakiekolwiek zaufanie, bo widać, że stara się bardzo dobrze wypaść, ale równocześnie niewiele powiedzieć. Duże rozczarowanie. Pojawiło się również sporo informacji o takich szczegółowych zmianach, które usprawnią rozgrywkę i które również raczej według mnie na plus, na przykład w setach, które zawierają tylko czołgi premium lub kolekcjonerskie, nie trzeba będzie tych setów odblokowywać kluczami, tylko będą one od razu otwarte. Druga ważna rzecz, że wcześniej wydawało się, że tylko te sety będą otwarte, których czołgi mamy w garażu, ale te, które nie mieliśmy, a mieliśmy wygrindowane już, zrobione, no te będziemy musieli grindować jeszcze raz. W tej chwili tak nie będzie. Jeśli jakiś czołg w naszym drzewku jest już wyekspiony, wygrindowany, to nawet jeśli nie mamy go w garażu, będzie on automatycznie otwierał set, więc uważam, że to są naturalne rzeczy i tak powinno być od początku, więc tutaj okej, fajnie, że Wargaming się przekonał do tego pomysłu, oczywiście po naciskach graczy. Bardzo ciekawie Wargaming również argumentował sytuację, dlaczego te sety w ogóle wprowadzają, ponieważ cały czas nawet na czacie i w wszystkich komentarzach graczy przewija się ten sam tekst, czyli nie chcemy setów, to jest złe rozwiązanie. Wargaming podaje tutaj argument, który również jest skrajnie absurdalny, a przede wszystkim nieprawdziwy. Mówi bowiem o tym, że chce zatrzeć dziurę, która jest pomiędzy nowymi graczami a tymi starymi, że ci starzy, którzy grają w grę drugą, mają wielką przewagę nad graczami nowymi. Dlaczego jest to nieprawda? Dlatego, moi drodzy, że Wargaming zapomniał mianowicie o tym, że nowi gracze działają w tak zwanym noob matchmakingu, czyli specjalnym matchmakingu, który do pięciu tysięcy graczy losuje tylko ze sobą, czyli tacy gracze w większości przypadków będą grali również z innymi graczami, którzy są początkujący. Nie ma więc nikt nad nikim żadnej przewagi. Dopiero po osiągnięciu tego pułapu mniej więcej pięć tysięcy z hakiem bitew trafiamy do pełnego matchmakingu i jesteśmy rzucani również z doświadczonymi graczami, ale zwróćcie uwagę, że przez ten czas, te pięć tysięcy bitew, zdążymy już sobie podciągnąć nasze perki przynajmniej do drugiego, trzeciego, a może nawet czwartego poziomu, w zależności od tego, ile gramy, i wtedy ta przewaga graczy bardziej doświadczonych na mniej nie jest wcale taka duża. Więc po pierwsze kłamali, po drugie argument jest absurdalny, bo w każdej normalnej grze nie e-sportowej, a taką jest właśnie Blitz, jest tak, że gracz, który gra w grze dłużej, ma pewną przewagę nad graczem, który gra krócej, no z tego powodu, że po prostu poświęcił więcej czasu grze. Jeśli mielibyśmy teraz tą przewagę usunąć, to z perspektywy gracza granie w grę długo i staranie się zdobywanie jakichś postępów nie ma żadnego sensu, bo i tak gracz nowy, który przyjdzie, Robi dokładnie to samo, co on. To jest po prostu usuwanie skilla, umiejętności z gry, ponieważ dla Wargamingu nie jest to ważne. Wargaming zapowiedział również usunięcie provisions, czyli zaopatrzenia, ponieważ stwierdził, że to robi małe zamieszanie graczom i oni i tak nie wiedzą, jak tego używać, albo też ustawiają to na stałe, więc to nie ma sensu, więc trzeba to usunąć, a zamiast to te bonusy, które dają zaopatrzenie, wrzucić w inne materiały w grze. No kolejne absurdalne, niepotrzebne rozwiązanie, które do niczego nie służy, ale jest związane z ekonomią gry, ponieważ Wargaming bardzo mocno grzebie w ekonomice gry i wyraźnie widać, że również tutaj nie będzie dobrze. O ekonomii gry zresztą podczas streamu nie było, bo nie było na to czasu jakoby, ale już widać, że ta ekonomia nie będzie tak fajna, jak się wszystkim mogłoby wydawać. Co prawda mamy dosyć absurdalne zlikwidowanie ograniczenia pocisku, więc teraz tylko te pociski premium kosztują, ale już za to, żeby wyposażyć czołg, trzeba płacić specjalną walutą, którą zdobywamy w grze oraz możemy kupić. Jednakże w sklepie jest ona bardzo droga, znacznie droższa niż wcześniej w starej wersji gry. Teraz, żeby dobrze wyposażyć czołg, zapłacicie średnio dwa razy więcej kredytów, przeliczając oczywiście, niż w obecnej wersji gry. Więc ja nie wiem, na czym polega tu oszczędność w ekonomii. Myślę, że Wargaming bardzo mocno tutaj grzebie i sam jeszcze dokładnie nie wie, jak to zrobić, żeby zarabiać i wypychać graczy znowu na te wyższe sety, bo to robił wcześniej cały czas. Najpierw zrobił tak, że na niskich tierach kompletnie przestał mieć jakikolwiek sens grać, bo je po prostu wszystkie poobcinał, pousuwał, pozmieniał. Potem zaczął wypychać graczy coraz wyżej na wyższe tiery, bo tam właśnie najwięcej na nich zarabia. I myślę, że w nowej wersji gry będzie chciał zrobić dokładnie to samo. Jest sporo problemów, jeśli chodzi o obecną wersję World of Tanks Blitz, tą Reforged. Mamy bardzo dużo elementów pay to win, które są wciśnięte dosłownie wszędzie. Do obecnej wersji gry, jeśli chcemy na coś wydać pieniądze, to sobie możemy oczywiście kupić jakieś upiększacze, możemy kupić czołg specjalny lub premium, możemy zaryzykować pobawić się skrzynkami, ale nie ma wpływu pieniędzy na bezpośrednio naszą grę, czyli nie możemy na przykład kupić sobie przeskoczenia pięciu czołgów i zrobienia szybszego grinda. Tego zrobić nie możemy. Natomiast w wersji nowej wiele z tych elementów pay to progress będzie dostępnych. Sety będzie można grindować premkami. Jeśli w secie macie kilka czołgów tak zwanych drzewkowych, podstawowych i do tego jedną premkę, to wystarczy kupić tą premkę, oczywiście dochodząc do niej, i potem możecie olać kompletnie pozostałe czołgi i cały set możecie zrobić, grając tylko premką. Oczywiście jeśli ktoś nie ma pieniędzy, będzie się musiał męczyć nawet z tymi słabszymi czołgami, co nie jest w porządku, bo nie powinno być tak, że gracz, który płaci, ma możliwość szybszego progresu w grze i łatwiejszego i wygodniejszego tylko dlatego, że płaci. To jest po prostu nie fair w stosunku do innych graczy. Ci dowódcy, których mamy w grze, oczywiście będą progresować za naszą grę, ale też możemy sobie kupić te książeczki, które dają mi progres. Więc znowu pay to progress, jeśli zapłacisz, będziesz mógł sobie po prostu szybciej tych dowódców odblokować, co jest znowu nieuczciwe w stosunku do reszty graczy. Będzie można kupować klucze, które odblokowują poszczególne sety, czyli nie będzie tylko tak, że za grę będziemy mogli, progresując, dostawać klucze i odblokowywać kolejne sety, ale również tak, że jeśli ktoś będzie chciał odblokować inne sety, to sobie po prostu kupi zestaw kluczy w sklepie i to zrobi. Więc znowu pay to progress to jest bardzo nie fair. No i wreszcie ostatnia rzecz z takich elementów pay to Progres, zaznaczam, bardziej niż pay to win, to, że dowódcy mogą w przyszłości być sprzedawani. I Wargaming tutaj bardzo mocno miesza, bo z jednej strony mówili, że oni nie będą nigdy sprzedawani, potem mówili, że mogą być sprzedawani tylko wtedy, kiedy trafią wcześniej do eventu i ktoś sobie nie zdąży takiego dowódcy kupić, to oni go będą chcieli mu sprzedać, ale jakby nie mówili, to jest kwestią czasu, kiedy wcześniej czy później zaczną sprzedawać dowódców. Czyli jeśli będziesz chciał mieć ulepszony czołg, jakieś fajniejsze rzeczy dla niego, no to sobie zapłacisz i kupisz takiego dowódcę. Ktoś, kto nie ma pieniędzy, kto nie chce płacić, nie będzie miał tego boosta. To jest nieuczciwa przewaga w grze i nie powinno tak po prostu być. Więc pierwszy problem, mamy dużo elementów pay to win, do którego Wargaming się w ogóle w swoich streamach nie odnosił, ale tego się można było spodziewać. Drugim problemem jest sam silnik Unreal Engine pięć, który obecnie jest bardzo niezoptymalizowany i działa po prostu źle. I to działa źle zarówno na P C, jak i na Androidzie. Mimo że oferuje grafikę, która jest w moim odczuciu i odczuciu też innych graczy słabsza niż to, co możemy zobaczyć w starej wersji gry, a tutaj ciekawostka, ta grafika na Unreal Engine pięć prezentuje się tak naprawdę dobrze tylko na małych ekranach, bo wtedy nie widać jej niedoskonałości. Na ekranie P C wygląda po prostu źle, więc ten silnik nie jest zoptymalizowany. Wargaming twierdzi tutaj, że to są wszystko wstępne wersje, nie musimy się przejmować, to wszystko będzie poprawione, ale na chwilę obecną wygląda to bardzo źle, bo ten silnik nie jest w stanie dobrze funkcjonować nawet na mocnych komputerach, więc nie oznacza to, że jest on tak wymagający, tylko to, że jest on tak źle napisany, źle skonwertowany. Być może zostanie to poprawione, mam nadzieję, bo na chwilę obecną jest naprawdę fatalnie, a zapowiedzi Wargamingu były tu zupełnie inne. Miało być to cud, miód i orzeszki. Problemem jest również system dowódców, który co do zasady na starcie pozbawia wszystkich graczy, którzy są w grze od kilku lat, wszystkiego tego, co wypracowali oni przez ten czas. Mieliście perki na maksymalnym poziomie, teraz już nie macie. Macie dowódców, ale przecież gracze początkujący również tych dowódców mają lub będą mogli zdobyć, więc tak naprawdę nie będziesz w grze miał żadnej przewagi nad tymi graczami, ale oczywiście związane jest też to z tym, że Wargaming prawdopodobnie zlikwiduje ten matchmaker dla początkujących i wrzuci ich wszystkich do jednego worka, co również nie będzie dobre dla gry, no bo zwróćcie uwagę, że będziecie mieć w bitwie bardzo wymieszane składy, w której będzie więcej graczy, między innymi tych słabszych, na pewno nie wpłynie to pozytywnie na odczucia z gry. Oczywiście było dużo zapowiedzi na temat poprawek U I, czyli kolorków, czcionek i tak dalej, no bo wszyscy wiedzą, że wygląda to źle i nieładnie i na pewno będzie zmienione. Wargaming zapowiedział też, żeby się nie przejmować na razie zakładką kamuflaże, bo te elementy w ogóle nie są do gry przeniesione i dopiero nad tym będą pracować, więc też nie wiemy, jak to będzie wyglądać. Z dwóch podstawowych walut w grze poprzednio, czyli kredytów i złota, zrobiły nam się tajemniczo cztery. O trzech już była mowa, natomiast czwartą walutą są jeszcze takie dziwne beczki z czymś tam, za które będziemy mogli kupować różnego rodzaju elementy upiększające w grze, kamuflaże, et cetera. I są to taki specyficzny sposób przeniesione drzazgi z podstawowej wersji gry. Napisałem wam kiedyś taki komentarz na karcie społeczności YouTube'a, żebyście nie sprzedawali, nie pozbywali się drzazg, właśnie dlatego, że będą one przeniesione i będziecie za to mogli sobie kupić dużo elementów w grze.
Zwiększanie ilości tych walut, które mamy w grze, na pewno nie wpłynie pozytywnie na uproszczenie, o czym Wargaming cały czas mówi, a raczej skomplikuje jeszcze rozgrywkę, bo będziemy się musieli bardziej zastanawiać, co nam się opłaca, a co nie, więc na pewno nie jest to na rzecz nowych graczy. Kolejnym elementem, który bardzo rozczarowuje w grze, jest fizyka. I tutaj Wargaming wykonał bardzo ciekawego fikołka, bo podczas streamu powiedział, że oczywiście jest świadom tych wszystkich błędów, et cetera. I pan menedżer poinformował nas, że oni w tym systemie troszkę namieszali, ponieważ nie jest to oryginalna fizyka z Unreal Engine pięć, ale fizyka z starego Blitza, którą dostosowali na potrzeby nowego silnika, co zabrzmiało dosyć dziwacznie. Zresztą stwierdził, że znaleźli również błędy w tej fizyce jeszcze z dawy, co też jest ciekawe, bo przecież oni rozwijali ten silnik przez dziesięć lat ostatnich. No ale generalnie tutaj otrzymaliśmy informację, że będzie lepiej, że będą poprawki i to wszystko dopiero będzie dobrze działać. Ja szczerze mówiąc nie rozumiem, po co zaprezentowali nam betę wersji gry, której de facto nie ma nic z tego, co w ostatecznej wersji powinno być. Twierdzą panowie z Wargamingu, że muszą zbierać informacje o błędach, mogą to robić tylko na podstawie bitew, tych bitew już ponad trzysta tysięcy było rozegranych, więc już pewną dawkę mają, ale to wciąż za mało, wciąż trzeba jeszcze. Natomiast mi się to wszystko nie widzi i wydaje mi się, że jest to takie ciągłe testowanie graczy, na co można sobie pozwolić, co mogą jeszcze zmienić, jak daleko mogą się posunąć psuciu gry, po to, żeby wiedzieć w ostateczności, ilu tych graczy przy grze zostanie. Wyraźnie widać było również, że podczas tego drugiego streama, mimo również przepraszania et cetera, Wargaming bardzo mocno już zmienia swoje stanowisko, wyraźnie broniąc swoich pomysłów. Koncepcja i idea się nie zmieni. Możecie się spodziewać, że w przyszłej wersji gry będą i sety, i dowódcy. Oczywiście będą w nich pewne zmiany, ale to się po prostu nie zmieni. Nie zmieni się również kierunek rozwoju gry, czyli skierowanie jej w stronę graczy początkujących, takich, których chcieliby zachęcić do przyjścia do gry, a ci gracze starsi, którzy przy grze już jakiś czas są, nie są dla Wargamingu tak bardzo istotni. Wyraźnie też widać, że gra będzie bardzo mocno upraszczana. Na każdym etapie widać uproszczenia, zarówno w samej rozgrywce, jak i w systemach właśnie tych dowódców, jak i w usuwaniu różnych elementów w grze, żeby sprawić grę jak najbardziej prościutką, dostępną i przystępną dla jak najmłodszych graczy. To potwierdza to, o czym też gracze mówili, o czym ja mówiłem od dawna, że Blitz z takiej gry, powiedzmy dla graczy, trudno to jednoznacznie określić, ale nastoletnich, stanie się grą dla graczy kilkuletnich. Czyli tak siedem, osiem, dziewięć, dziesięć lat to będzie taki target Wargamingu. Chcemy mieć właśnie takich graczy, chcemy na nich zarabiać. Natomiast ci starsi to wiadomo, to nie są potrzebni, bo tamtych będziemy mieć więcej. To jest bardzo błędna, bardzo ryzykowna strategia, która ma doprowadzić docelowo do wymiany starszych graczy na młodszych, bo tych młodszych będzie w grze jakoby więcej, więc oni będą więcej wydawać. To jest, uważam, bardzo duży błąd Wargamingu. Tutaj im się raczej te badania nie sprawdzą, ponieważ ci młodsi gracze w bardzo mniejszym stopniu przywiązują się do gier niż ci starsi, częściej je wymieniają, a Blitz nie jest grą pokroju Brawl Stars, którą można sobie pyknąć jedną bitewkę i wyjść. To jest gra, która wymaga ciągłego progresu, odkrywania nowych rzeczy, uczenia się i tak dalej i nie da się tego z niej wydobyć, bo to po prostu jest w nią wpisane. Obawiam się, że Wargaming się bardzo mocno przejedzie, ale to jest firma, która sama podejmuje swoje decyzje, sama robi swoje plany biznesowe i pamiętajcie, że wszystko, co robi, robi po to, żeby zarabiać. To nie jest tak, że firma chce robić dobrą grę. Firma chce robić grę, która będzie przynosić zyski i ta gra może być najgorsza na świecie, ale jeśli gracze będą płacić, to to jest ok dla firmy, i ta firma będzie z tego powodu zadowolona. Więc zwróćcie uwagę, że tu nie chodzi o jakość gry, tylko o to, żeby się ona po prostu sprzedała. Gracze często tego nie rozumieją. Często mają takie przekonanie, przecież jak gra będzie super, no to wtedy będzie firma dużo zarabiać. No niekoniecznie, moi drodzy. To niekoniecznie jest takie niestety przeniesienie i czasem gorsze gry lepiej wychodziły niż te lepsze. Dużo zależy od tego, w jaki sposób firma tą grę będzie rozwijała. No tutaj na razie nie mam niestety dobrych, jakichś pozytywnych nadziei, mimo zaproponowanych zmian, to wyraźnie widać przede wszystkim kierunek, który jest niewłaściwy, wyraźnie widać koncepcję, która jest niewłaściwa i wyraźnie widać, że Wargaming tak naprawdę nie chce tego zmieniać i tego nie zrobi. Będzie nas próbował zagłaskać, zagadać, pokazywać różne elementy, et cetera, ale jednak ten kierunek, który został wybrany, już będzie kontynuowany bez zmian. Po kilku tygodniach wiemy więcej niż wiedzieliśmy wcześniej, ale to, co wiemy, raczej potwierdza wcześniejsze przypuszczenia i te niezbyt optymistyczne prognozy, niż je w jakiśkolwiek sposób obala, czy też sprawia, że będziemy spokojniejsi. Będą oczywiście jakieś małe, drobne zmiany i tutaj wszystko się powinno zracjonalizować, ale kierunek został wyznaczony i Wargaming w tą stronę idzie. No i cóż, my albo z nim pójdziemy, albo nie, ale na to mamy jeszcze dużo czasu, bo nie wiadomo, kiedy ta gra się w ogóle pojawi. W tej chwili, z tego co wiem, wszystko im się dość mocno rozciągnęło w czasie, więc nie wiem, czy zdecydują się na wypuszczenie nowej wersji w czerwcu, czy wstrzymają się przykład do końca roku. To się dopiero okaże. Tego, czego jestem pewny, to, że wielu graczy od gry z pewnością odejdzie. To tyle na dzisiaj. Podzielcie się swoimi wrażeniami, co wy uważacie, jakie macie przewidywania, co z grą będzie dalej. Ja mówię wam to, co myślę, to, co uważam, a czas pokaże, jak to wszystko się rozwinie. Cześć.